No to jedziemy. Tu jest tak. Woda płynie, proszę bardzo, z bliska. <clears throat> Leje się, tam płynie na dół do sąsiadów, tam. Ale zimno w tym wąwozie tu. Tu jest tak. Idziemy zobaczyć choinki. No, tu była w tym roku sadzona. No chyba się przyjęła. Tu są zeszłoroczne. Do góry idą. Tu cisy. Tu cisy dalej. Jodła mm, kaukaska. Tam jeszcze dwie jodły kaukaskie. O. Jodła olbrzymia biała. <coughs> O, jakie grzyby ładne tutaj. Jodła olbrzymia biała. Tu. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Tu widok na wąwóz cały. Tu nad nami są, o proszę, jakie wielkie drzewa. Idziemy dalej. Świerk z tym roku sadzony. Świerk z zeszłego roku. No tu słabiej rosną, bo tu jest las bukowy. O, tu dalej. Liści nasypało do stawu. Trzeba będzie na wiosnę wszystko sprzątać po kolei. Co było? Tam taki stary pień. To jest chyba po starym modrzewiu. Przedzięcioły są dziuple <coughs> powydziuwane. I wiewiórki tam żyją. A tu woda spływa. Proszę bardzo. Tu, tu jest dalej jezioro widać. Proszę bardzo, do końca. Tu woda płynie, proszę, jak ładnie płynie. Źródlana. Tam ten wąwóz, to wszystko spływa tam z góry. Tam jest góra czterysta siedemdziesiąt metrów nad poziomem morza. To jest źródło, ono idzie z tego wąwozu, tam spływa z tej doliny i tu wybija na dole, proszę bardzo. Jeszcze raz tutaj, o. Dobra, idziemy na górę, tu widać wszystko, o. Lasy widać, <clears throat> jak leci. Idziemy dalej. Tu były też sadzone drzewa. Młode świerki są, ale się nawet tu przyzwyczaiły. Dobra, idziemy na górę.
Musimy się tu wdrapać. Strasznie dużo tych liści, bo wszystko trzeba na wiosnę sprzątnąć. Idziemy do góry po schodach. Pseudo schodach. O. Zawsze jakieś są. Dobra, idziemy dalej. Tu idziemy dalej. Będziemy teraz szli ku górze. O, tutaj rzut okiem na wąwozy. Dalej, tam niżej. No dzisiaj słońca nie ma, bo zasłania ta góra od, od yy, południa. Słońce jest jeszcze za nisko, żeby było widoczne tu na działce. Zachodzi o czternastej. Dobra. Idziemy do góry. Zobaczymy, jak reszta drzew sadzonych. O, tu była budka dla wiewiórek. O, proszę, tu są stare e, bluszcze. O, mogą mieć, nie wiem, z, z, z pięćdziesiąt siedemdziesiąt lat. O, proszę bardzo, tam są stare jeszcze sosny. Nad tymi bukami. Te sosny sto pięćdziesiąt lat mają. Tyle ma ten las. Idziemy do góry. O, jakie one są wysokie, jak ptaki uciekają. Pomału. O. Tutaj idziemy dalej. O, tu też kiepsko rosną. O właśnie, tu jest ta choroba grzybicza, atakuje świerka małego. Są podlewane środkiem przeciwgrzybiczym, dlatego tak dosyć dobrze się trzymają, żeby jakby nie były podlewane, to by już dawno kipnęły. Idziemy dalej. To są świerki, mm, świerki fu, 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 e, serbskie. Tam na górze będą jeszcze większe. Świerk serbski to są świerki <laughs> sadzone w tym roku. O, tam jeszcze budka jedna dole. Tam nic nie chce mieszkać. Trzeba tą budkę po prostu przewiesić stamtąd. Nie było w zeszłym roku żadnych ptaków w tej budce. Tak mi się wydaje. Przynajmniej ja nie przyuważyłem. Dobra, idziemy dalej. Tu widok dalszy. Idziemy tak dalej. Idziemy. Okej. O Jezu, to jest duże nachylenie dosyć. Różnica między górą a dołem jest e, dwieście trzydzieści jeden metrów, czyli wieżowiec dziesięciopiętrowy. Dobra. Idziemy dalej. Tu mamy sosnę czarną. Pini. Sosna czarna. Proszę bardzo, jak ładnie sobie rośnie. Idziemy dalej. O, tu jeden się nie przyjął.
No, już obleciał całkiem do końca. To sosna czarna też się na nie przyjęła, a to jest jeszcze z zeszłego roku. Tu są jodły olbrzymie albo balsamiczne, nie wiem już. Które, które są dosyć podobne. No i tam były do końca jeszcze wszędzie pojedyncze drzewka sadzone, no nie. Tu jest, wcześniej rosły kosodrzewiny, ale no niestety. Fytoftoroza, czy jak się tam to nazywa, załatwiła je. Dobrze, idziemy dalej. Tu były podlewane też, więc się nawet dobrze trzymają. I tu są cisy posadzone w tym roku na zboczu, żeby się zbocze nie osuwało. Tam jest jakiś jeszcze świerk. Um... Ojejku, nie pamiętam jak się nazywa. Dobra, idziemy dalej. Tu są starsze te świerki serbskie. To już były duże sadzone tutaj. O, proszę bardzo. Jeden tak kipnął trochę tutaj, ale też go ta choroba przyłatwiała, ale jest podlewany na bieżąco. Ruszył, uratowałem go najprawdopodobniej. Tu róże zawinięte, to są winogrona. Idziemy dalej. Tu jest um, jodła koreańska. Tu jest paulownia oksytre zawinięta na zimę. Um, tu jest jeszcze... O, tam jeszcze górę widać ładnie z tyłu. Tu jest um, drzewo warzywne, a tu jest złotokap. Jeszcze nie puścił liści w ogóle. Idziemy dalej. O, tu widać dalej. Tu są cisy na dole szlachetne. Mm, tu jest paproć turbacza. O. Yy, zapomniałem, jak się nazywa. Podrzeń żebrowy, coś takiego. Tu są jeszcze zawinięte, no nie będziemy odsłaniać. Jodła koreańska. Tu jest cedr. Najprawdziwszy włoski cedr. Proszę, już ma, kurczę, z czterdzieści centymetrów ładnie rośnie. A tu jest ym, daglezja. Świerk serbski. No idziemy dalej. Ptaszki uciekają, a przy budce były. Już się chyba szykują na ten, na, na, na. Tu ta budka zawsze jest zamieszkana. Po kilka lędu, lęgów jest, ale przez sikorki raczej. Dobrze. Idziemy las dalej. Tu są też sadzone w tym roku drzewa. Tu jest miłorząb japoński, ale jest jeszcze zawinięty. Maliny czarne, zawinięte, jodły kaukaskie. Tu jest głóg, ale jeszcze nie jest, no wiadomo, nie puszcza. Tu jest trochę drzew warzywnych. Co tutaj jest? Tu jest um, aronia, porzeczka czarna i tak dalej. Tu maliny były, nie chcą rosnąć. No bo jak takie wysokie drzewa są nad tym, to wszystko wyciągają wszystkie Eee, składniki mineralne. To jest metasekwoja chińska. Tutaj, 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 tutaj. O, troszkę ją widać. Idziemy dalej. Idziemy zobaczyć, co u kur słychać. Okej. Idziemy dalej, dobra. O, tu jest ten niedobry perlik, co wszystkich gania w koło. Tu, chodź tu, chodź tu, nie uciekaj, nie bój się, bądź grzeczny. Ale świnie narozsypywały ziarna. To są perliczki, o, białe. Ten czarny to jest perlik, no i tam jest kogut. No mało jest kur, bo niestety jastrząb upolował dużo. Chodź, kogut, tak tu piękny jest, a nie zaswojony, nie boi się w ogóle. Koguciu. A, cwaniak, myśli, że mu jeść dają. Tu pierwsze, proszę. Proszę bardzo. A tu jest araukana, ona znosi zielone jajka. Też jest zaswojona, też jest, bo z ręki wszystko. Dobra, nie straszmy ich tutaj. O, tu jeszcze tak. Widok, to tam właśnie ten jastrząb gdzieś z tych drzew zlatuje, je porywa. <coughs> Dobra, idziemy dalej. Nie bać się. Cicho. Ale się drom cholery. Tu kurczę chora jest bidulcia. Chodź, kurczę. Mają lampę grzewczą. Okej. Idziemy dalej. Czekajcie, jeszcze zobaczymy, gdzie jest ta druga kura. Moment. Jeszcze jedna była. Dobra, idziemy dalej. Dajmy jej spokój, niech sobie siedzą grzecznie. Grzecznie, niech sobie siedzą. Idziemy dalej. Idziemy dalej, podpatrzymy tu. O, tam już uciekła. To są zielone nóżki te kury. Dobra, tu zobaczymy jeszcze, co słychać. A tu nic nie ma, to jest taka wybieg dla kur zrobiony. Ale tu jest zatkane, na razie nie wychodzą, bo ten skurwysyn tutaj się urzęduje. I poluje na nie. Dobra, tu jodły kaukaskie dalej, tu modrzewi jest trochę. Yy, jodła kanadyjska, tak? Jak mi się wydaje. Idziemy dalej. Ale ręce marzną dzisiaj są na minusie, na pewno i to grubo. Tu leszczyn, śnieguliczki z tymi białymi kulkami. I, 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 i tyle. Tu nie przeżyła. Choroba załatwiła tego świerka.
O, już mi się te nazwy pierdolą. Zawsze proszę diabła. E, tu jest staw drugi. Ten jest bardziej nasłoneczniony, dlatego jest więcej glonów. W tym są ryby. Tym są ryby. Teraz zimują, nie widać ich. E, po, po, tam jest taka grota po środku zrobiona, tam jak ta trawa wygląda, wystaje z nad wody. <clears throat> I właśnie tam urzędują. Tu są też, to w tym roku były sadzone też. Yy, drzewka, jałowiec jeden. Jakiś ozdobny, taki mieszany, fajny. I tu jest sosna żółta. Właśnie ta wielko, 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 że tak powiem, yy, szpilkowa taka, no nie. Dobra, idziemy dalej zobaczyć, co tu jest. Tu aronie są. Cztery. Idziemy dalej zobaczyć, co tu słychać. Idziemy dalej. I teraz weźmy tutaj, tu są rokitniki. Musi być męski, żeński. Ten środkowy jest męski, bo inaczej nie będzie miał owoców. Tu jest śliwka, jakaś odmiana węgierek, jakaś dobra. O, jest właśnie lód się robi już, czyli jest tak blisko coś minus jeden, zero. No nie, tu jest migdał. Na razie go nie widać, idziemy dalej. Tu jest trochę kwiatków, ale już się pogubiłem, co tu jest sadzone. Nic tu nie widać, na razie nie wychodzi. Mhm. Tam też na razie w wodzie nic nie widać. Tu jest agrest. To są naparstnice, te co takie duże liście są. Tam są trawy, miskanty, yy, budleja zabezpieczona. Jabłoń, koksa już ma liście. To ta, te liście takie, to, to te, te takie, znaczy fioletowe gałęzie to jest czarna i malina, bardzo dobre owoce ma. Agrest stary ze zeszłej działki zabrany. Tu trochę jeszcze różnych drzewek. Porzeczka czerwona, porzeczki czarne, małe. Yy, gruszka. Idziemy dalej, tu mamy dalej. Już mi ręce marzną, zaraz będę kończył to nagrywanie. Rangloda brzoskwinia. Tu jest zabezpieczona, już ma pąki. Zobaczymy, ma już pąki czy nie? Ma, o, ale wdepnąłem, kurde, glinę. Proszę, jak te krety ryją. Wszędzie glina jest pod nami, no bo to jest les. Wzgórza lessowe to są. Ym, nie pamiętam, jak to się nazywa. Tutaj oliwka. Tam jest morela zabezpieczona. Mhm. I tu zobaczymy, co tu wychodzi. Tu jest jeszcze um, pozabezpieczona. Oczywiście kwitną już te prymulki. O, tu na wiosnę się pokaże, co jest, bo na razie nic tu nie widać. Idziemy dalej. Ym, jest ten. Koniec.